Cześć, witam, cześć, witam. Robi się ciemno, fotowoltaika poszła spać, więc to jest czas na podsumowanie marca. Zapraszam na odcinek. Wielką prośbę, zależy mi, żeby ten kanał rósł. Zajmuje mi już więcej niż etat, a na razie niewiele z tego wynika. Jakbyście mogli tam jakiś komentarz zostawić, łapeczkę, zasubskrybować, obejrzeć do końca. Będę bardzo wdzięczny za wszelkie formy tego typu wsparcia. I krótki albo przydługi rzut oka na Excela. No i w tym roku, kurczę, marzec beznadziejny. Już rozmawiałem z kolegą, mówi, że u niego też było źle. Dajcie znać, jak źle było u Was w porównaniu z poprzednim rokiem, bo ja w poprzednim marcu miałem 110 kWh z kilowatopika, a w tym marcu, no kurczę, tylko 66, więc naprawdę słabo. A rozbijając to na moją fotowoltaikę, no to na dachu było jakieś tutaj około 76, stare moduły zrobiły 75, nowe 76. Także nowe w tym miesiącu troszkę nadrobiły, bo w tamtym miesiącu były troszeczkę do tyłu. Myślę, że to generalnie idą łeb w łeb. Natomiast co się dzieje z moim daszkiem? Z moim daszkiem nad tarasem. No mój daszek, jak widać, kiepsko, ale kiepsko, bo to są moduły, które praktycznie leżą na płasko i to są moduły, które no całe słońce to widzą dopiero około godziny 13, więc przez większą część dnia są zacienione. A pomimo tego 40 kWh z kilowatopika poszło. Gdybym tam położył jakąś blachę czy cokolwiek innego, nie poszłoby nic. Tak do tego podchodzę i tym się nie przejmuję. W sumie moja instalacja, czyli 9,9 kWp, wyprodukowała prawie 660 kWh. Licznik zarejestrował 337 w strefie prądu drogiego i 115 w strefie prądu taniego, razem 453 kWh. Moje zużycie to 300 kWh prądu drogiego i 554 prądu drogiego, razem 885 kWh. Nasz domowy licznik 854 zanotował, więc myślę, że to mały błąd pomiarowy. Autokonsumpcja wychodzi z tego na poziomie ponad 200 kWh, więc całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że teraz prąd to trzeba już liczyć, bo przekroczyliśmy 2000 kWh gdzieś mniej więcej w połowie miesiąca. Uwaga, marzec jeszcze robię tak, jakbyśmy nie przekroczyli, bo nie chcę tutaj przekłamywać za bardzo rzeczywistości, ale no już od kolejnego miesiąca 200 kWh to będzie po złoty 36, no to mamy pi razy drzwi pod 300 zł. Więc całkiem myślę, że niezły zysk na autokonsumpcji. Teraz tak, w marzec dość długim, no bo 31 dni, zużyliśmy 500 kWh z gazu, a pompa ciepła w marcu zużyła nam 390 kWh, także więcej niż w lutym, ale marzec był dłuższym miesiącem.
I teraz tak, zyski jeszcze liczę, tak jakbyśmy mieli nieprzekroczony limit 2000 kWh, to zysk na autokonsumpcji to jest 144 zł. Zysk na tym, co zostało wysłane do sieci 277 zł, więc suma korzyści 421 zł. Do końca nie wiem, kiedy przekroczyłem te 2000 kWh, nie wiem, jak to jest liczone. Mam mieć też rachunek, rachunek nie przyszedł, już ponad miesiąc się spóźnia, więc no trudno mi to wszystko określić. Od kwietnia będę liczył już tak, jakbym był powyżej 2000 kWh. Na razie jeszcze liczę do 2000 kWh. I na tych korzystniejszych cenach jest 421 zł. Gdybyśmy to liczyli już po nowych cenach, czyli tych powyżej 2000, no to myślę, że byłoby tu może nawet 600 zł. I teraz tak, rozbicie na panele, no to już opowiadałem Wam. Idą łeb w łeb, dach dużo lepszy niż daszek. Średnia temperatura wewnętrzna mieliśmy w tym miesiącu 22,5, a średnia temperatura zewnętrzna według czujników takich tu mam pod tuję podpiętą to 4,8 stopnia. Także marzec generalnie zimny, długi i zimny. Co Wam tam jeszcze chciałem fajnego pokazać? Więc tak, rzut oka. Możemy sobie tu każdy moduł zobaczyć, jak produkuje. Tutaj mamy 455 W bifacjale, które są zadaszeniem po prostu nad tarasem. Tutaj rekordzista, ten od południa, zrobił 19 kWh. No ten tutaj od północy prawie tak samo, no bo one wszystkie na płasko leżą. Natomiast widać, że te, które są pomiędzy nimi, mają troszkę mniej światła z odbicia. No ale to są tutaj no, pół kilowatogodziny. Nawet nie, różnice. Teraz tak, mamy lewą połać dachu. Tutaj mamy panele 400 watopików Bruk-Bet. Tak one tu mniej więcej produkowały. Najgorszy oczywiście tu najbliżej jaskółki 26 kWh, najlepszy 31,84 kWh wyprodukował w marcu. Tutaj stare moduły. Stare moduły oczywiście znowu najlepsze te u góry, najgorsze te na dole i te koło jaskółki 22 kWh. Taka ciekawostka, tu mamy 320 watopików, tu mamy 455 watopików. Produkcja niewiele się różni, no ale tutaj zacienienie od jaskółki, za to idealny kierunek, a tutaj moduły jak na wiosnę na płasko bardzo źle posadowione. Tak bym powiedział. Jeszcze może od początku roku. Od początku roku mamy taką produkcję. Tutaj niecałe 30 kWh poszło z tych paneli, z każdego z paneli, które są nad daszkiem. No w sumie to jakieś tu będzie może 110 pi razy drzwi kilowatogodzin poszło z zadaszenia. No bo patrząc na tą lewą połać dachu, najbardziej korzystnie wypadającą, no to są też najmocniejsze moduły, no to tutaj mamy już Od początku ponad 45-47 kWh, a tutaj stare moduły, one pomału dobijają do 40 kWh. Tak to się u mnie prezentuje na ten moment. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak to prezentuje się u Was, jak tam Wasze instalacje w marcu produkowały. Nie przedłużam, wszystkim dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!